Emocje jak na rybach, a zwłaszcza jak właściciel nie wie, że się łowi u niego, nie? Po kryjomu tylko w krzokach, żeby nie wiedział. O? To są emocje, kurwa. A jeszcze jak się coś złapie i właściciel nadchodzi i się spierdala, to dopiero są emocje. O, spławik, dzisiaj na spławik trochę z krzoków, tak nie? Żeby nikt nie nakrył. Ty, pa jaka akcja. Zajebałem łódkę, tylko jest problem. Zobacz to. Kurwa, woda na biro. Muszę wypompowywać, nie wiem, nie wiem czy nie będzie powtórki z Titanica, czy nie pójdę na dno. O, a odpycham się wiosłem, o. Jest wiosło. Wiosło, patyk, kurwa, tu głęboko z pięć metrów. Ło kurwa, jakie to wielkie, ja pierdolę. Pierwsza zdobycz jest szczupak gigant. I wypuścimy sobie szczupaczka. Niech rośnie, bydlak. O, poszedł ładnie. I kolejna zdobycz, mały okonek. Tu to ryby mają idealne warunki do rozmnażania się. O, porośla takie. Super. Kawał lustra wody, ojeja. O, kurwa, o. Patyki wujesuje. Kurwa, o. Muszę nakręcić. Cicho, cicho, żeby nikt nie słyszał. O, teraz ta. O, wiosło. Kurwa, jak na kajaku. O, tero idzie. Słońce mnie bierze, muszę zaraz się chyba ubrać, bo mnie przyfajczy, kurwa. I będę później płakał. A? Dobra, płyniemy dalej.
Trochę się wody nabrało, zaraz muszę wypompować z łódki. O, ale idzie, kurwa. Prawie jak kajakiem. Żeby mi tylko, kurwa, telefon się nie wpierdolił do wody. To będzie cud. Cud. Będzie cud nad stawem. Dokładnie. No stawik marzenie po prostu jest zajebioza tutaj. Można siedzieć, kurwa, i siedzieć. Super. I kolejny, tym razem troszkę większy. Bluzę, kurwa, ubieram, bo mnie przyfajczy, to będę stękał później, kurwa. Na wodzie to wiecie, jak się człowiek opala. O. O. Wasze zdrowie. O, tero ta. Także coś nie coś się udało złowić, no. Dwa okonie, nieduże i szczupaczek. Niezbyt wielkie, <laughs> ale, ale satysfakcja jest. Także zapraszam do subskrybowania kanału, dawać łapki w górę. Zapraszam na więcej. Pozdro.